Studio Ghibli, japońskie studio animacji, dostarczyło przez wiele lat wielu klasyków, jeżeli chodzi o japońskie anime, filmów, które w dużej mierze doceniają nawet osoby, które mają alergię na japońskie animacje. Więc jak jest możliwe, że z jednym z ostatnich, jak nie ostatnim filmem pana Miyazakiego, czyli Chłopcem i Czaplą. Czy jest to piękne pożegnanie tego twórcy z twórczością? Chociaż oczywiście tego panu nie życzę. Czy może powtórka z rozrywki? Zaraz wam o tym opowiem. Zapraszam. Akcja filmu zaczyna się podczas wojny, kiedy młody chłopiec Mahito na skutek pożaru traci swoją matkę, wraz z ojcem wyprowadza się do małej wioski, a tam dzięki pewnej czapli przenosi się do świata między życiem a śmiercią i film już od początku idzie znanym tropem pana Miyazakiego, czyli mamy młodocianą postać, która przeniesie się w pewnym momencie filmu do pewnego dziwnego, dosyć wykręconego świata, który to oczywiście będzie jakąś drogą naszego bohatera w celu pogodzenia się ze swoją przeszłością oraz spojrzenia na swoją przyszłość. I to, co oczywiście pierwsze będzie nam się rzucać w oczy, to wizualia, przepiękne, w tej charakterystycznej dla animacji studia Ghibli kresce. Chociaż tutaj twórcy, trzeba przyznać, w takich bardziej dynamicznych scenach troszeczkę postarali się pobawić i troszeczkę to wygląda inaczej. Te obrazy się tak rozjeżdżają, ale to wszystko jest takie piękne, płynne, tła rysowane, e, malowane, które zachowują w sobie głębię ostrości. To jest też po prostu coś, nad czym można się e, tutaj rozpływać, jeżeli ktoś jest fanem animacji. A film daje nam na to czas i jedni powiedzą, że przez to początek na przykład tego filmu jest nudny, a drudzy powiedzą, że właśnie można się delektować tym kunsztem rysowników ze studia Ghibli i myślę, że jedni i drudzy będą mieli rację. Film Miyazakiego potrafi być w pierwszej swojej części dosyć nudny. I żeby ktoś tutaj mnie źle nie zrozumiał, bo to, że twórca daje nam się ponapawać takim sielankowym, takim wiejskim klimatem i pooglądać te przepięknie zrealizowane animacje, tła i to wszystko, co składa się na wizualia tego filmu, jest czymś, co ten twórca robił bardzo często. I o ile na przykład w takiej Krainie Bogów było to fajnym wprowadzeniem, który pozwolił nam poczuć klimat zupełnie inny niż w innych animacjach, tak tutaj Miyazaki postanowił przeciągnąć to do granic możliwości. Przez to wydawało mi się, że w pierwszej godzinie filmu spokojnie można by było wyciąć jakieś dwadzieścia minut.
Jeżeli chodzi o takie warstwy emocjonalne, to ten film przede wszystkim opowiada o radzeniu sobie w żałobie. Zresztą tych wątków Miyazaki tutaj wrzucił bardzo dużo, ale powiedzmy tym głównym wątkiem jest pogodzenie się naszego głównego bohatera ze stratą własnej matki, z pogodzeniem się z jej odejściem. Ale tutaj twórca wrzuca też wiele przemyślenia a propos swojej twórczości. Pan Miyazaki tutaj gdzieś rozlicza się ze swoim całym dorobkiem w pewnym, w pewnym sensie. Rozlicza się z tym, czy powinien i w jaki sposób powinien przekazać po sobie pałeczkę. Czy jego dziedzictwo przetrwa próbę czasu i kiedy już jego nie będzie na tym świecie, czy nadal ludzie będą się tym wszystkim zachwycać. I tutaj widać, że twórca chciał złapać wiele różnych elementów za ogon. Tylko kurczę, wiecie co mnie najbardziej tak zasmuciło, bo to nie jest tak, to znaczy zasmuciło, no zasmuciło, no można by tak było powiedzieć, przykro mi się zrobiło, że pan Miyazaki robił już tego, y, tego typu animacje o stracie, o y, dziedzictwie, o y, jakimś godzeniu się z y, przeszłością, z tym, co przyniesie nam przyszłość. Te właściwie motywy u, u właśnie tego twórcy, u Miyazakiego, pojawiają się od kiedy pamiętam. A pierwszym filmem Miyazakiego, który widziałem, e, może nie najstarszym, ale pierwszym, który widziałem i to jeszcze w kinie, była Księżniczka Mononoke. A to było wiele lat temu. I o tym też była tam ta animacja. E, poprzednie animacje, bo później sobie nadrabiałem jego różne animacje, też o tego typu motywach opowiadały. I to nie jest niczym może złym, że ten twórca się troszeczkę powtarza, mm, zwłaszcza dla osób, które może nie są zbyt mocno zaznajomione z twórczością tego właśnie pana, nie oglądały wszystkich filmów studia Ghibli, tylko może tam kiedyś jakieś, to może im się tak mocno to nie będzie rzucać w oczy, ale dla mnie było to troszeczkę przykre, bo liczyłem, że ten, tym ostatnim, o ile, no może nie ostatnim, może jeszcze, jeszcze jakiś tam powstanie, ale jeżeli to ma być jeden z ostatnich filmów pana Miyazakiego, to myślałem, że opowie on o czymś troszeczkę nowym, a powtórzył w sumie to, co powtarza w wielu innych produkcjach. Wydaje mi się, że Miyazaki próbował tutaj zbyt wiele wątków upchać. Oczywiście mamy ten wątek przewodni chłopca, który stracił matkę, który musi pogodzić się, który musi przejść pewną żałobę po niej, ale Miyazaki tutaj próbuje i troszkę opowiedzieć o społeczeństwie, i troszkę opowiedzieć o swojej twórczości. I tak naprawdę wydaje mi się, że właściwie na żadnym z tych wątków nie potrafi się specjalnie skupić. Zwłaszcza przez to, że pierwsza połowa filmu jest tak długa i przeciągnięta. A kiedy jesteśmy coraz bliżej finału, to film musi gnać, szybko dokończać i zamykać pewne wątki, no bo przecież już zaraz będzie koniec filmu.
I to nie jest tak, że Chłopiec i czapla mi się nie podoba. Nie, uważam, że ten film ma sporo fajnych elementów, ale bardzo dużo niewykorzystanych elementów. Takie, których chcielibyśmy, żeby twórca nam rozwinął, żeby nam o nich opowiedział. Ale niestety nie wiem, czy nie starczyło mu na to chęci, czy właśnie czasu. Bo wolał najpierw rozwodnić ten swój film długimi i właściwie nic nie wnoszącymi scenami. Dlatego dla filmu Chłopiec i czapla według mnie może być tylko jedna ocena. Bo Chłopiec i czapla to film na raz. Żeby być ze samym sobą po prostu szczerym, to według mnie ten film po pierwsze ma dłużyzny, można by tam było spokojnie wyciąć e, jakiś e, przynajmniej dwadzieścia minut, jak nie pół godziny tego filmu. E, można by było podejść do tego tematu troszeczkę bardziej oryginalnie, bo ten, ten sam twórca potrafił to zrobić dużo lepiej w, w swoich poprzednich e, produkcjach, co nie zmienia jednak faktu, że jest to film olśniewający wizualnie, film, który potrafi przejąć, e, przejmować i potrafi wzruszyć, ale tych wzruszeń powinno być troszeczkę według mnie więcej. Ja przynajmniej na jego innych produkcjach wzruszałem się znacznie częściej, ale nie odmawiam tego, temu filmowi na pewno tego, że potrafi być on zachwycający dla, w niektórych momentach, dla innych pewnie też nudny w, znowu w innych momentach. Natomiast dla osób, które kochają po pierwsze twórczość Miyazakiego, myślę, że one będą raczej zadowolone. Po raz kolejny dostali w sumie to, co dostawali wcześniej, ale na pewno takie osoby się znajdą. No i najbardziej chyba z tego filmu będą zadowolone osoby, które jeszcze nie miały zbyt wiele do czynienia właśnie z twórczością studia Ghibli, z e, twórczością właśnie pana Miyazakiego. Więc one chyba e, będą tak najbardziej zaskoczone i dla nich będzie to coś nowego, coś e, świeżego, z takim troszeczkę posmakiem powrotu do przeszłości, bo to jednak ta ręcznie rysowana animacja, taka troszeczkę staroszkolna, bo ten styl właściwie rysunków studia Ghibli nie zmienia się jakoś mocno, przynajmniej w ostatnich nastu latach, więc one myślę, że będą najbardziej zachwycone tym filmem. Ja nie powiem, żebym był rozczarowany, tylko tak troszeczkę mi się przykro zrobiło, że znowu w sumie troszeczkę wałkujemy ten sam temat. Co jednak nie zmienia faktu, że na pewno jest to film wart obejrzenia na dużym właśnie ekranie, gdzie możemy sobie na te piękne rysunki po prostu popatrzeć i popodziwiać. A jeżeli chodzi o mnie, moi drodzy, to ja w tej chwili dziękuję wam bardzo. Dajcie mi znać w komentarzu, jaki film studia Ghibli jest waszym ulubionym. Możecie napisać też w jednym zdaniu czy dwóch, dlaczego jest waszym ulubionym filmem, czy podobał wam się Chłopiec i czapla. Ja tutaj odpowiadając na to pytanie powiedziałbym, że nadal moim ulubionym filmem studia Ghibli i pana Miyazakiego jest Mój sąsiad Totoro. Także moi drodzy, komentarze są wasze. Jeżeli materiał wam się podobał i chcecie zostać ze mną na dłużej, to zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. A ja w tej chwili dziękuję wam bardzo. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.